Pierwsza klasa, super. A teraz proszę trzecia B.
Stefan Romecki, kawaler Orderu Uśmiechu, koszalinianin od urodzenia. Tak, na pewno jestem z tego znany, ale to tylko dzięki ludziom dobrego serca, którzy na to się składam. Ja muszę do nich przez miesiąc docierać, jest coraz gorzej, bardzo ciężko coś pozyskać, ale budzą się te odruchy dobrego serca i dobrodzieje wspierają jakoś pomału, także zawsze jakieś te skromne paczki. No dzisiaj teraz jesteśmy z paczkami od pana prezydenta miasta Koszalina Piotra Jedlińskiego, będzie zastępca i będziemy tutaj z zajączkiem wręczać świąteczne, takie zajączkowe, wielkanocne paczuszki. Piszą ludzie z całego Koszalina, że chcieliby tu, chcieliby tam, ale no nie jesteśmy w stanie, mając kilkadziesiąt paczek, obdzielić cały Koszalin. Proszę zawsze też rodziców, proszę podejść raz, odejść, podziękować, a nie kombinować. Drugi raz z dzieckiem idzie babcia. Jest to smutne, że tak uczą dzieci od małego, a dzieci się cieszą, ale, ale musimy uczyć wychowa- taką lekcję wychowawczą też, nie? Że jest radość i podzielić to wszystko, co dostałem, żeby każde dziecko, które przyjdzie, otrzymało. Podaję, podaję na Facebooku yy, telefon, może zadzwonić, skontaktować. Był tak, taki pan, jego żona zadzwoniła, pan przyjechał, przywiózł mi wczoraj czekolady, jajka niespodzianki, zarzuciliśmy lizaki, także są ludzie dobrego serca cały czas. Ja tyle lat działam w Koszalinie, nie wiem, trzydzieści czy ponad, i zawsze moje działanie opiera się na dobrym sercu właśnie tych wszystkich ludzi, dobrodziejów, darczyńców.